Dzień dobry, dzień dobry. Jest poniedziałek, 8 dzień lutego. Ja nazywam się Wiktor Tokarski, jestem coachem i trenerem umiejętności miękkich i bardzo dziękuję za to, że poświęcasz mi swój czas, oglądasz ten filmik i za to, że jak mniemam, chcesz poznać za chwilę aktualne w tym tygodniu wyzwanie Wiktora. Informacja dla tych wszystkich, którzy po raz pierwszy oglądają filmik z wyzwaniem Wiktora. Co to takiego wyzwanie Wiktora? Wyzwanie Wiktora jest to zabawa rozwojowa, taka trochę coachingowa, która jest publikowana na moich kanałach w mediach społecznościowych w każdy poniedziałek o godzinie 7 rano i w której to zabawie stawiam Ci zadanie do wykonania w danym tygodniu. Zadanie, którego celem jest to, abyś stał się lepszym człowiekiem. Jeśli jesteś ciekaw, jakie zadanie czeka na Ciebie w tym tygodniu, to zdradzę, że treścią szóstego wyzwania Wiktora jest co następuje. Otóż w tym tygodniu przynajmniej raz bądź miły dla niemiłych ludzi. Dlaczego przynajmniej raz? Przynajmniej raz, ponieważ myślę, że wielu z nas może nie mieć okazji do spotykania niemiłych ludzi. Zdaję sobie sprawę z tego, że większość osób, które śledzi te filmiki, śledzi moje kanały w mediach społecznościowych, to otwarci, sympatyczni, mili ludzie. Ale wiem też, że też w życiu otwartych, sympatycznych i miłych ludzi zdarzają się czasem takie sytuacje, kiedy spotykamy osoby, które są dla nas niemiłe. Dlatego jeśli w tym tygodniu spotkasz taką osobę, to bardzo Cię proszę i zachęcam do tego, abyś był pomimo wszystko, abyś była pomimo wszystko dla tej osoby miły, miła. Jeśli bierzesz to wyzwanie Wiktora i zamierzasz je wypełnić w tym tygodniu, to proszę daj mi znać. Możesz to zrobić zostawiając łapkę w górę, zostawiając komentarz albo udostępniając to nagranie w swoich mediach społecznościowych. Wiedząc, że bierzesz to wyzwanie, aby je wykonać, jest mi bardzo miło i dajesz mi motywację do tego, żeby nagrywać więcej takich filmików i żeby kontynuować ten cykl. Bardzo dziękuję Ci za uwagę. Życzę Ci dobrego tygodnia i życzę, abyś, jeśli będziesz miała możliwość spotkać niemiłą osobę, był dla niej miły, miła. Pozdrawiam i życzę dobrego tygodnia. Cześć, hej.